Żółto-czarne stroje, Brodnicka Sparta! W granatowym komplecie meczowym Unia Wąbrzeźno. Kapitanem Unii Wąbrzeźno.
Pierwszy gwizdek arbitra i rozpoczynamy lokalny klasyk w Brodnicy. Sparta Brodnica 27 bramek, z czego 11 zdobył właśnie Bartkowski. Tymczasem pierwszy strzał 76 punktów, trzeci jest Lech Rypin. Przedziera się Kaczyński, Kaczyński w pole karne, piłka wybita na rzut rożny. Ma minuta już na zegarach, centra w pole karne z 40 metrów, niepewnie teraz Kamil Lasek. Łapie jednak piłkę na ratę golkipera. Świetny przechwyt Rybackiego, Kacper Rybacki. Nie ma decyzji o strzale, jest odegranie na 20 metr, a potem strzał w tym momencie z rzutem wolnym, 18 minuta, strzał tuż nad poprzeczką. Także pojedynki Noteci Łabiszyn z liderem Unią Solec Kujawski, o tym jednak za chwilę, bo centra w pole karne gospodarzy pewna. Mieliśmy stałe fragmenty gry dla gospodarzy, teraz rzut wolny dla przyjezdnych, Kacper Patyk. Nie doszedł do czystej pozycji strzeleckiej stoper przyjezdnych. Sparty Brodnica, więc drużyny, która traci w tym momencie 4 oczka do ósmej drużyny z Brześcia Kujawskiego. Jakub Bolin doszedł do strzału zespół gości. Gospodarze, wspominałem o Bartkowskim, który ma 11 bramek. Tymczasem Jakub Bolin broni Schreiber. Razem wybrał strzał na posterunku jednak Andrzej Schreiber. Kolejna akcja Unii Wąbrzeźno do strzału tuż obok bramki. Jeszcze walczył o futbolówkę Wojciechowski, strzał daleko od światła bramki. Za linią boczną jak na razie Brazylijczyk Lendl przy piłce Dobrowolski, Dobrowolski. Centra gospodarze, 44 minuta już na zegarach, Kaczyński. Ponownie na ratę łapie piłkę Kamil Lasek. Dzisiaj cały czas oczekujemy na pierwszą bramkę na stadionie w Brodnicy. Drugą, czy będzie pierwsza bramka w Brodnicy? Akcja gospodarzy, futbolówka na 25 metrze, strzał jednak mocno niedokładny. Dobre zagranie w pole karne, Dawid Gdaniec. Gdaniec, jeszcze Kacper Rybacki nie opozycji w ostatniej tercji gospodarzom. Kolejne wybicie, strzał z dystansu wprost w środek bramki.
Meczu z Tarpanem 9-0.
58 minuta, strzał, pewna interwencja Laska.
Damian Argalski, wrzutka z lewego narożnika. Niezła wrzutka, nie ma jednak strzału. Będzie Portugalczyk, znakomicie Diogo Gomes. Były piłkarz Vitorii Setubal już w polu karnym, nadal przy futbolówce Diogo Gomes na lewą nogę. Diogo Gomes! Pewnie po raz kolejny, ale w posiadaniu futbolówki zespół z Wąbrzeźna Filip Hartwich. Zagranie z pierwszej piłki, futbolówka na piątym metrze, strzał zablokowany. Kanas, rzut wolny. 73. minuta, wrzutka w pole karne, Kamil Lasek. Grze 3-0 z Drwęcą Golub Dobrzyń. Teraz akcja Lenkiewicza, Lenkiewicz w pole karne wyszedł z bramki Schreiber. Jeszcze okazja, Dawid Gdaniec! Unia Wąbrzeźno do tej pory bez ani jednego remisu w delegacjach. Teraz jak na razie bezbramkowy wynik. Wrzutka z prawej strony, okazja na 1-0. Jeszcze strzał, piłka w siatce, nie! Po raz kolejny kapitalnie Kamil Lasek. W sezonie tego ćwierćfinału nie było. Porażka w 1/8 ze Spartą. Teraz Kacper Patyk i gol! Kacper Patyk wykorzystuje rzut wolny w 78 minucie i Unia Wąbrzeźno obejmuje prowadzenie Brodnicy. Czwarty gol wychowanka Unitów w tych rozgrywkach. Niezwykle bramkostrzelny jest. 54. minuta, rzut wolny dla Sparty, strzał obok słupka. Maciejewski napędza akcję gości, rezerwowy Unii, strzał Maciejewskiego niedokładny. 94 minuty w Brodnicy dobiegły końca, zatem w lokalnym klasyku dzisiaj górą zespół Unii Wąbrzeźno. Długo czekaliśmy na pierwszą bramkę w 78. Pierwszą, jak się okazało, jedyną bramkę w tym lokalnym klasyku zdobył dzisiaj wychowanek Unitów Kacper Patyk. Czwarte trafienie w tym sezonie 18-letniego piłkarza Unii Wąbrzeźno daje bezcenny komplet 3 punktów przyjezdnych i widzimy, jak dużą radość sprawia to zwycięstwo nad lokalnym rywalem.